A dzisiaj ze mną w mojej kuchni Ola Nowak, instagramerka, youtuberka, tiktokerka, zjawisko polskiej sieci, człowiek renesansu, no zjawisko polskiej sieci, to tyle Wam mogę powiedzieć.
Zgadza się. Człowiek renesansu, jednym słowem.
Jeżeli oglądają nas nastolatkowie, no to doskonale Ciebie znają, ich mamy prawdopodobnie też. A jeszcze prężna bizneswoman. A to wszystko w wieku ilu lat, przepraszam?
24, 24, więc już nie taka młoda, ale zaliczam się do tych...
Moja droga, z mojej perspektywy, wiesz, ty jesteś mniej więcej w okolicach wieku moich córek, także czy lubisz gotować?
<laughs> Ja kocham jeść.
No dobra, no to podzielimy się tutaj.
I mam nadzieję, że dziś nauczysz mnie i będę mogła się popisać w domu, bo jakby ja zawsze stoję z tej drugiej strony, degustuję, ale nigdy raczej nie pojawiam się po tej stronie, więc chcę zaskoczyć wszystkich.
I zaraz Ci powiem, co będziemy robić. Zaczniemy od deseru przewrotnie. Znaczy nie tyle przewrotnie, co ten deser po prostu musi ostygnąć i się ustać,
Bo będzie to...
bo będzie to panna cotta. Tada. Ale taka panna cotta, wiecie co, sezonowa, bo mamy tutaj już taki bardzo, jak widać, świąteczny nastrój, więc ona też będzie nasycona takimi świątecznymi smakami. Będzie risotto, no i z grzybami, i wiem, że grzyby lubisz.
Ajajaj. Pycha, pycha, pycha.
<laughs>
To dzisiaj naprawdę chyba kuchnia na życzenie moja. <laughs>
I do tego wszystkiego zagryziemy sobie, żeby było też troszkę witaminki, nie sami cukier i węglowodany, to jeszcze będą grillowane warzywa. To zabieramy się do roboty. Zakasać rękawy, tak jest.
Zakasamy rękawy i zobaczymy, czy ja ci tutaj będę bardziej pomagać, czy przeszkadzać. Mam nadzieję, że się to uda i wszyscy wyjdziemy stąd w jednym kawałku.
Dobrze, Olu, to zaczynamy od tego, co ty lubisz najbardziej. Desery, prawda? <laughs>
Desery <laughs> i wlewanie mleka do garnka. Czy to jest śmietanka?
Proszę bardzo, to jest śmietanka, to jest śmietanka. Słuchaj, u mnie nie ma lajtowej kuchni.
Dobra.
Przykro mi bardzo, jeżeli przyszłaś się do końca, to jest 750 ml.
Do końca? Poobijać?
Nie, jeżeli przyszłaś się podchudzać, to zdecydowanie pomyliłaś drzwi.
To nie. <laughs> Nie, nie przyszłam.
Dodajemy cukier puder. To jest plus minus na około pół szklanki. Goździki, 3, można dać więcej. To będziemy później przecedzać wszystko przez sitko, także bez szkody dla uzębienia. Tutaj wjechał już anyż gwiaździsty, goździki, laska cynamonu, cukier wiadomo, cukier puder i le grand final, laska wanilii. Wiesz, co z tym zrobić?
Wiemy, rozcinamy, także tutaj przygotowałam się.
No, brawo, brawo. Zaimponowałaś mi tutaj.
Dobra, i rozcinamy, żeby była bardziej aromatyczna.
Brawo ty. Ale wiesz teraz, co z tym jeszcze robimy?
Tu w środku ma chyba, tak? Ten miąższ.
Musimy wydłubać dłub, kochana. Dłub.
To, co tutaj wydłubujemy, to są najbardziej aromatyczne nasiona. O, widzisz?
O, i ile tego jest?
No, na bogato, na bogato. Mamy to i wrzucamy całą, tak, wrzucamy całą laskę, bo doda nam jeszcze aromatu.
Resztki też wrzucamy.
Odpalamy, moja droga, palnik.
Palniczek.
Mieszamy. I teraz o co chodzi? Żeby to podgrzewać na w miarę delikatnym ogniu, bo to się nie może zagotować. Olu, ja nazywałam Cię zjawiskiem polskiej sieci, bo powiem Ci tak, ja Cię poznałam całkiem niedawno temu. Powiedzmy sobie szczerze, całkiem niedawno.
Całkiem, całkiem niedawno. <laughs>
I tak mówię tak, a bo Ty Instagrama prowadzisz? No tak, prowadzę. Mówię, a dużego masz tego Instagrama? Ale tak, no wiesz, 1 100 000. 1 100 000 <laughs> na Instagramie, na YouTubie twoje 1 800 000 i twoje filmiki ogląda ile?
1 800 000. W sumie jest już 500 milionów wyświetleń. To jest wspaniałe, że mając internet, kamerę, możesz naprawdę zdziałać w tym momencie cuda.
Teraz zakładasz, założyłaś już właściwie swoją markę i ty masz 24 lata, a w ogóle to twoje życie miało się potoczyć zupełnie inaczej, bo ty zdawałaś do szkoły aktorskiej.
Tak. Zgadza się.
I co się stało?
Nie dostałam się, na ostatnim rzucie się nie dostałam i nie miałam kompletnie planu B na życie. Zawsze chciałam pracować przed kamerą, bo uważam, że całkiem mi to dobrze idzie. I stwierdziłam, co by tu zrobić, żeby nie prosić się <laughs> wszędzie, tylko żeby naprawdę na własnych warunkach zacząć coś tworzyć. No i tak, tak.
Czyli zamiast chodzić na castingi, sama sobie zrobiłaś casting, zatrudniłaś się w roli głównej.
Dokładnie i wyszło mi to całkiem nieźle, ta obsada, bo już od 4 lat funkcjonuje to naprawdę bardzo dobrze i oby tak było cały czas, no bo trzeba...
Ale zupełnie co innego robisz na Instagramie, bo na Instagramie jesteś taką typową, można powiedzieć, influencerką. Tam jest dużo mody, beauty i tak dalej.
Tak, tak, to prawda. Mhm.
Natomiast na YouTubie spełniasz swoje gdzieś tam marzenia o aktorstwie, prawda?
Tak, tak, wcielam się w różne role, bo są to krótkie formy komediowe, więc raz jestem dziewczynką, która ma 12 lat, raz jestem kobietą w związku, raz jestem zołzą, więc to jest bardzo fajne, że codziennie robię tak naprawdę coś innego.
Dobrze, widzę, że tutaj już jesteśmy w okolicach wrzenia, więc możemy wyłączyć ogień.
Tak.
I teraz tak, zalewamy żelatyny.
I coś tutaj mi dorzucisz.
Żelatynę rozrabiamy, bo teraz przekładamy żelatynę do środka.
Dorzucimy, bo się zagadamy i nic nie zrobimy w końcu.
<laughs> I nie zjemy, co gorsza.
<laughs> O, to by było najgorsze.
To jest najgorsze. To jest straszne widno. Wymieszane?
Jest pięknie.
Powiedz, jest pięknie.
Powiem Ci, że na początku myślałam, że to się nie rozpuści, ale się udało.
A, widzisz? No. Dobra, to teraz przelewamy, bo nie chcemy jednak testować naszego uzębienia.
Czyli przelewamy, tak? Ciężko. Czyli tutaj trochę... Poczekaj.
Dobrze, Olu, ponieważ już ustaliliśmy, że jesteś perfekcjonistką, to może bardzo proszę, przekażę Ci te.
Dobrze, zaczniemy od pierwszej. Mam nadzieję, trenowałam w domu całą noc.
<laughs> Przelewamy. Zobaczymy, jak Ci poszło.
Sobie zerknęłam też na filmiki, które się gdzieś tam pojawiają w Twoim otoczeniu i powiem Ci szczerze, że mnie zatkało. Bo nie będę teraz wymieniać go z imienia i nazwiska, czy też raczej z pseudonimu, ale obejrzałam filmik jednego chyba z bardziej popularnych youtuberów, który trwał pół godziny i przez pół godziny tam się autentycznie nic nie działo. Leciał suchar za sucharem i ja tak się zastanawiam, ale o co chodzi?
Nie chodzi może tu o twórców, którzy to produkują. Bardziej chodzi o to, że ludzie tego chcą, bo jeżeli jest milion, 2, 3, 4 miliony wyświetleń, to znaczy, że oni chcą tego.
No tak, ale czy to nie jest trochę tak, że wy moglibyście też narzucić pewne rzeczy, pewien styl?
I oczywiście ja staram się jakby w moich filmikach poruszać, to są komediowe treści, ale być jakby taka, że mama obejrzy i powie, dobrze, możesz to dalej oglądać.
Mama nauczycielka, dodajmy.
Mama nauczycielka, tak, mama nauczycielka, możesz to oglądać i tworzyć coś, za co nie będzie mi wstyd za jakiś czas, bo teraz mam 24 lata, ale będę miała za chwilę 35, 40, będę miała swoje dzieci, a to dalej będzie w internecie, ja tego nie usunę, chociażbym chciała nawet. To jest, że po prostu to zostaje.
W sieci nic nie ginie.
W sieci nic nie ginie, więc myślę, że ci twórcy, którzy tworzą takie rzeczy, nie zastanawiają się nad tym, co jest jutro. Liczy się dla nich tylko liczba wyświetlenia i to, co będzie jutro, to już nieważne.
Panna cotta odstawiamy teraz, więc odstawiamy w chłodne miejsce i zabieramy się za ciąg dalszy.
Gotowe. Dobra. Dobrze.
Olu, panna cotta relaksuje się w lodówce, a my tymczasem robimy sos. I sos znowu będzie raczej odległy od Italii, ale my dzisiaj miksujemy troszeczkę, tak? Tak przedświątecznie. Jeżeli święta, to u mnie zawsze żurawina musi być obowiązkowo, zawsze robię ją sama. Będą też do tego sosiku, proszę bardzo, bo ty ładnie kroisz.
Jabłuszka.
Tu jest mniej więcej pół kilo żurawiny. Zalewamy ją odrobiną wody. Dodaję, słuchajcie, brązowego cukru na oko. Później będziemy to próbować. O, i one, widzisz, zaczynają błyskawicznie tak strzelać, pękać. Ja bym pewnie tutaj na oko dała z 3-4 łyżki. Ale próbujcie, zobaczcie, czy chcecie troszeczkę bardziej słodko, czy troszkę bardziej kwaśno. Wrzucamy jabłka. Prawie to mamy, dalej to się już będzie samo robiło. Gotujemy jabłka i żurawinę mniej więcej około 10-15 minut, aż to wszystko, żurawina już takie się naprawdę rozleci, a jabłka zrobią się zupełnie miękkie. Przykrywamy
I się samo robi.
i się samo robi, tak jak lubimy najbardziej.
Tak.
Dobra, zobaczmy, co się nam tutaj zadziało.
Pięknie.
No, widzisz, wszystko tutaj już się ładnie...
Taki dżemik nam się trochę zrobił.
Taki dżemik trochę, no. Taki dżemik, a teraz zrobimy sobie z tego sosik i blendujemy wszystko ręcznym mikserem.
Ale ja tu widzę sok pomarańczowy i myślę, że coś tu będzie się działo.
Tak, bo chcę, żeby było tak bardzo, bardzo świątecznie. Dolewamy go dla smaku, ale też po to, żeby sobie rozrzedzić trochę tę konsystencję, żeby to był sos rzeczywiście, a nie dżem.
Mhm.
Sos zblendowany na piękną gładź.
Aksamitne, pyszne.
Tak jest, tak jest. A my, moja droga, zabieramy się teraz za kolejne danie, czyli zagrillowane warzywa.
Czyli trochę fit.
Trochę, tylko trochę. <laughs> I zobacz teraz, Olu, co my tutaj mamy.
O, czyli marzenie każdego przedszkolaka, brukselka.
O, tak! I szpinak, wiesz, pamiętasz tą mazię taką straszną?
<laughs> Tak. Jejku, ojej, jej. Mam nadzieję, że tym razem będzie mniej krytycznie. <laughs>
Słuchaj, brukselka będzie al dente, bo będziemy to wszystko grillować, delikatnie grillować, bo nie chodzi nam o to, żeby zamordować te warzywa, tylko żeby nadać im fajnego smaku, żeby były chrupkie.
Mhm. Żeby były chrupkie. Ja mam pytanie, co to jest? Bo wygląda jak cukinia.
Bo to jest baby cukinia. Zobacz na te marchewki, spójrz.
Piękne.
A żeby było śmiesznie, nie wiem, czy wiesz, że to jest sztuczna marchewka. Znaczy sztucznie wyhodowana przez Holendrów. Marchewki oryginalnie w naturze występowały w kolorze żółtym, fioletowym, białym, ale Holendrzy, jako że ich kolor narodowy to jest pomarańcz, na cześć króla wyhodowali, proszę bardzo, pomarańczowe marchewki, które podbiły świat.
Naprawdę? Niesamowite. Widzę, że coś mi tutaj położyłaś, bukiet jakiś.
Tutaj Ci położyłam tak,
Dziękuję. Dziękuję.
tutaj Ci położyłam tymianek, bardzo aromatyczny, bo będziemy jeszcze dodawać na patelnię grillową zioła, żeby jeszcze podkręcić to fajnie smakiem, więc tak, podzielmy się może zadaniami.
<laughs> Ojej, pięknie. Mhm. Ja chcę cukinki.
No wiem, widzę, że tak jakoś tak.
No, piękne są.
Ja ostatnio prowadziłam na Festiwalu Kobiet Internetu panel poświęcony odpowiedzialności internetu i w ogóle social mediów.
Wiesz co, odpowiedzialność, patrząc na liczby, jest ogromna. I w tej grupie są, każda osoba to każdy to inny pogląd. I ja uważam, że takie kwestie społeczne trzeba poruszać, ale nie można ich nabarwiać swoimi emocjami, bo wtedy znajdzie się bardzo dużo osób, które ma zupełnie inne zdanie i będą się tam w tych komentarzach przerzucać, że ty masz takie zdanie, ty masz...
Mhm.
Można bardzo dużo
Tak, ale wiesz, dobrze, że o tym powiedziałaś, bo ostatnio była przed wyborami taka akcja Zabierz głos, bo go stracisz. I to nie o to chodzi, żeby mówić, na kogo masz głosować.
tylko zachęcać, żebyśmy mieli wybór i ja jestem jak najbardziej za tym, żeby takie treści właśnie społecznie ważne poruszać. Mamy dwie patelnie, czyli wnioskuję, że będziemy je rozkładać.
Mamy dwie patelnie. Każdy sobie rzepkę skrobie, moja droga. Ty masz tę patelnię.
Dobrze. I rozdzielamy sobie te warzywa, bo cukinia się chyba krócej
Dokładnie tak, zdecydowanie ona się krócej smaży.
gotuje, smaży.
U mnie to już zaczyna nabierać kolorów, u Ciebie to już w ogóle.
Tak jest, nabiera rumieńców. I teraz słuchaj, wykończymy to sobie balsamico. Balsamico doda słodyczy, mimo że to jest ocet i on jest kwaśny, ale on
Ajajaj! Temperament włoski w kuchni się pokazał.
musi być. <laughs> Dobra, kochanie, mamy to. Warzywa na medal, piąteczka.
Dobra robota. Lecimy dalej.
No to przechodzimy do węgli, do węglowodanów.
Nareszcie.
<laughs> Risotto w drodze. Zaczniemy, to jest podwójne grzybowe risotto. Podwójne dlatego, że
Grzyba mam nadzieję, że sama zbierałaś cały poranek.
oczywiście cały poranek zdążyła je nawet zamrozić i rozmrozić.
To się nazywa talent, moi drodzy.
Tam kilka muchomorków zaledwie wleciało, ale damy radę.
Dobra. Która wylosuje, to na pewno będzie miała. <laughs> Niespodziankę.
Podwójnie grzybowe, bo używamy grzybów suszonych, które jak wiadomo mają cudowny aromat, plus ponieważ jesteśmy znowu w okolicach świąt, więc taki będzie troszeczkę polski twist. Moja droga, potnij grzyby na kawałeczki, na drobne takie paseczki. To są mrożone borowiki, no niestety nie zbierałam ich samych. Natomiast te mrożone są naprawdę też super aromatyczne, także do sklepu, tak.
Chodzisz na grzybobranie do sklepu.
Olu, powiedz mi, kim właściwie jest influencer? Ty byś chciała wywierać na tych swoich sympatyków, czyli followersów, jak to się mówi fachowo, bo to są ludzie raczej bardzo młodzi, prawda?
Wiesz co, to zależy. Tak jak już wspominałyśmy na początku, że mam kilka tych platform i na każdej platformie ci ludzie są inni. Bo na YouTubie oczywiście jest to młodsza publika, na Instagramie trochę starsza, bo to są osoby 18, 25 to jest główny przedział, bo to tacy głównie moi rówieśnicy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja chciałabym tak trochę pokazać tym osobom, że można, że naprawdę nie trzeba mieć znajomości, nie trzeba mieć jakichś rodziców, nie wiadomo jakich, żeby spełniać swoje marzenia.
Mhm.
Jeżeli naprawdę czegoś bardzo mocno chcemy, to zrobimy, to zrobimy i jeszcze więcej, bo ja na przykład na moim przykładzie, no ja spełniam po kolei każde ze swoich marzeń. Bardzo się z tego cieszę.
I jeszcze przy okazji jest to Twoja praca, praca, którą lubisz i która daje Ci, jak rozumiem, całkiem fajny dochód.
I jest to moja praca. Nie jest źle, ale chcę pokazać, że właśnie można i nie można szukać wymówek. Bardzo mnie cieszy to, że moi obserwatorzy bardzo się cieszą z każdych moich sukcesów.
Grzyby lubią czosnek, zresztą wszystko lubi czosnek, żeby była pełna jasność. Gdybym mogła, to bym naprawdę nawet lody czosnkowe jadła.
Dobra.
Jakieś mniej więcej jedna, dwie łyżki oliwy. Zawsze musi być masło. Nie masz nic przeciwko masłu, mam nadzieję.
Nie mam.
Dobra.
I teraz tak, podsmażamy delikatnie czosnek na patelni, aż już uwolni te swoje olejki eteryczne, ten swój cudowny aromat. I to już jest ten moment. I dorzucamy grzyby, mrożone grzyby.
Moje też? Nie, ja jeszcze nie.
Twoje czekają na lepsze czasy. <laughs> Jeszcze. Z tymi wpływami, z tym byciem wpływowym to różnie może być i też trzeba uważać, z kim się na przykład jeździ na misję, mam wrażenie czasami, bo ty miałaś dosyć przykre doświadczenie związane z twoim kolegą, przez litość nie wymienię nazwiska, który no zachował się delikatnie rzecz ujmując dość nieodpowiedzialnie i niefajnie w tej Kenii, naśmiewając się z tych dzieciaków.
Wszystkim było bardzo, bardzo przykro z tego powodu, ale no nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto co powie. Oberwało się nie tylko jakby mi osobiście, ale także całemu przedsięwzięciu, teamowi, bo ludzie zaczęli podważać naszą autentyczność, właśnie mówić, że to tylko jest lans, a tak naprawdę każdy pojechał tam, każdy, nawet osoba, która to powiedziała, z dobrą intencją, bo jednak to było 12 dni, nie w pięciogwiazdkowych hotelach, tylko w ośrodku u sióstr.
Przedsięwzięciu to.
Jeździliśmy, budowaliśmy domy i mieliśmy realny kontakt z tymi dzieciakami i każdy niesamowicie cieszył się, że może im dać trochę ciepła, bo to nie chodzi o prezenty, nie chodzi o rozdawanie, jechanie i rozdawanie cukierków, czyli jak ja pojadę tam za rok, bo pojadę, bo adoptowałam tam trójkę dzieci, to zobaczę już stojący.
A co to znaczy, że adoptowałaś tam trójkę dzieci?
To jest adopcja wirtualna, którą niesamowicie każdemu polecam. 70 zł miesięcznie może naprawdę zmienić czyjeś życie, bo tylko żeby dzieci mogły chodzić do szkoły, muszą mieć pieniążki. A niektóre są sierotami, jest w rodzinie 10 dzieci, więc na przykład jedna osoba chodzi do szkoły. I adoptując takie dziecko, opłacamy mu szkołę i wychowanie za 70 zł.
Pieprzymy i solimy w tej kolejności. Kolejność dowolna, tak, tylko objaśniam, co robię.
Wolna.
Ale zobacz, mimo że mrożone, to jednak zobacz, jakie złociutkie.
<laughs> Ale już są, tak. No pięknie wyglądają, a pachną jeszcze lepiej.
No. I to odstawiamy.
Dobra, a czy ja w ogóle będę robiła w czymś?
I teraz przechodzimy do konkretów. Robiłaś kiedyś risotto?
Nie, ale jadłam.
Ja, naprawdę.
<laughs> Jadłam.
<laughs> To jest najprostsze danie świata, tylko wymaga trochę czasu. Tak naprawdę wyłącznie i miłości, czasu.
Trochę miłości trzeba było.
A to jest najfajniejszy moment w kuchni, kiedy możesz sobie postać z koleżanką. Cebulę w kosteczkę poproszę, drobną, najlepiej.
Ja nigdy nie kroiłam cebuli, bo ja nie jem cebuli w ogóle.
To może odstaw ten nóż. On jest, to dobra, ja ją pokroję tak cienko, że nawet jej nie zobaczysz.
I tak się właśnie to robi. <laughs> Zawsze tak robię, ja nie umiem i nagle przychodzi 5 osób i robi to za mnie.
<laughs> Niezła jesteś. Słuchaj, za tobą stoi garnuszek z bulionem, bo to jest bardzo ważne. Proszę, postaw go tutaj na tym gazie obok, bo tutaj będziemy mieć taki cykl, ciąg produkcyjny.
Jak mi powiedziałaś, że to jest bardzo ważne, to aż mi się ręce zaczęły.
Powtarzamy to mniej więcej to samo, co było z grzybami, czyli oliwa na patelnię, masło, bo bez masła nie ma życia.
I tak jak mówiłaś, dużo, dużo oliwy, dużo masła, wszystko zdrowe.
Tak, tak, tak. Wjeżdża cebula.
Teraz ryż. Tutaj mamy, na 4 osoby robimy, więc wiesz, najemy się.
Szok numer 2. No, no, no.
<laughs> Tu mamy mniej więcej 375 gramów ryżu.
I o to chodzi.
I tak mieszaj, mieszaj, mieszaj.
I my go tak prażymy.
Tak, my go lekko prażymy do momentu, kiedy on się stanie taki lekko przezroczysty.
Wino.
No, risotto lubi dobre wino.
Do kieliszków. <laughs>
No, do kieliszków to zaraz. <laughs>
Ajajaj.
Jak zwykle na oko, no ale to jest taki, no powiedzmy pół kieliszka do kieliszka wina.
Delikatnie pijany ryż.
Delikatnie pijany. A teraz czekamy, aż to wino się trochę wchłonie, trochę ewaporuje. I słuchaj, ucieszę cię, wrzucasz swoje grzyby.
W końcu, ale
Do risotto, znaczy do ryżu.
do risotto, do ryżu.
Risotto to jeszcze 15 minut przed nami. Dobra. I teraz zaczyna się taka mozolna, trochę nudna rutyna, bo tych 15 minut musimy poświęcić dolewanie i mieszanie.
Mieszaniu, dolewaniu.
Dolewanie i mieszanie. On będzie powoli, ten ryż będzie wchłaniał bulion, a jednocześnie będzie też wsysał ten aromat grzybowy.
Jedz sobie, tak.
Okej, jesteśmy tak na oko mniej więcej w połowie, może nawet kawałeczek dalej.
Mhm.
I teraz do patelni z risotto wjeżdżają moje grzyby.
Zapraszam.
<laughs> Dziękujemy.
Zapraszam do moich.
Dodamy jeszcze tutaj orzechy włoskie z Polski.
Czy ja tu jeszcze dolewam tego bulioniku, czy to już jest ok?
Nie, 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 dolewasz, dolewasz.
Dolewam, no.
Dolewasz, dolewasz. Ja posiekam natkę, Olu.
Dobrze.
A ty, kochanie, żebyś nie...
Ser, ser.
Ser. Trzemy parmezan. Risotto bez parmezanu oczywiście nie istnieje. I jeszcze zanim podamy do stołu, i też podamy do stołu oczywiście risotto w towarzystwie startego parmezanu, żeby każdy sobie mógł ewentualnie dołożyć, ale już na tym etapie dorzucamy do garnka, na patelnię.
No. Ajajaj.
Zobacz, widzisz, jakie to się zrobiło kremiste?
Ja będę robiła teraz risotto w domu.
No, ale wiesz, jakie to jest proste?
I ci wyślę zdjęcie.
Dobra, próbujesz i mówisz, czy to mamy i czy możemy już usiąść do stołu.
Dobra.
I na koniec wjeżdża jeszcze natka. No co ty na to? Jest ok? Czy czegoś mu jeszcze brakuje? Jest ok? No, kochana.
No, no masz talent, dziewczyno, no nie mogę ci... Wow. Przepyszne to jest, naprawdę.
Mamy to i idziemy jeść, idziemy konsumować. Głodna jesteś? Bo ja bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo.
To już przestańmy gadać, zacznijmy jeść, spróbujmy, jak nam to wszystko wyszło.
Hmm?
Pycha. Pycha.
Dobra, dobra.
Tak?
No powiem, kochanie, że naprawdę dałeś...
Nieskromnie.
Nie, ale razem to robiłyśmy. To jest wspólne dzieło. Bardzo grzybowe, bardzo kremowe, troszeczkę maślane.
Przepysznie. Konsystencja, jeszcze nie dotarłam do orzechów.
No i co, będziesz gotować, czy będziesz tylko podjadać teraz?
Słuchaj, będę gotować to. Musisz mnie zaprosić jeszcze raz, żebym nauczyła się czegoś innego, ale to jest przepyszne.
A może słuchaj, kanał kulinarny na YouTubie?
Słuchaj, świat stoi otworem, <laughs> tylko ogranicza nas nasza wyobraźnia.
Jako kobieta sukcesu social mediów, gdybyś miała teraz udzielić kilku takich złotych rad dla młodych ludzi, którzy zaczynają albo którzy się zastanawiają, czy dadzą radę, czy w ogóle jest sens w to wchodzić, to...
To jest chyba najczęstsze pytanie, jakie mi zadają. Jakieś rady? A to jest naprawdę dużo pracy, bo jest to praca, trzeba być na 24 godziny online, śledzić trendy i bardzo dużo szczęścia. Ja sama nie wiem, dlaczego mnie lubi aż tyle osób i za każdym razem mnie to jakby dziwi, że jest tych osób coraz więcej. I na pewno oprócz tego, tych dwóch rzeczy, systematyczność. Systematyczność i taka prawdziwość. Nie możemy udawać, że kimś, bo i tak wyjdzie to wcześniej czy później, nie kupują tego.
Ludzie tego nie kupią.
Więc systematyczność i myślę, że cały czas bycie sobą i nie zatracanie się.
A powiedz mi, a ty masz całą ekipę ludzi, która z tobą pracuje? Jak to wygląda?
Może nie tyle co ty, ale są stałe.
<laughs>
Jeśli chodzi o Instagram, współpracuję głównie z moją siostrą, która pomaga mi robić zdjęcia i to wszystko jest takie w domowym zaciszu robione.
Czyli to jest family business trochę, tak?
Family business bardzo, bardzo na każdej płaszczyźnie. Też razem mamy firmę z ubraniami. Anna na YouTubie już jest trochę więcej osób, bo musi być operator, montażysta, osoba, która ogarnia tą całą produkcję, żebyśmy mogły skupić się na nagrywaniu i na tworzeniu kolejnych treści.
Olu, deserek przed nami. Panna cotta, zwana inaczej leguminką. <laughs> Ja miałam w przedszkolu leguminę, nie wiem, czy jeszcze w twoich czasach takie rzeczy się serwowało.
Nie, <laughs> nie.
<laughs>
Ale w wersji świątecznej. To wygląda jak taki mus malinowy. Dobra, zaczynam.
Świątecznie, co? Zrobiło się.
Zapraszaj mnie częściej, proszę. Może bez kamer być nawet.
<laughs> Masz tak w banku.
Pycha, pycha.
Włoska forma, ale naprawdę bardzo polska treść przez te przyprawy korzenne.
Ale to jest super nieoczywiste.
Olu, jesteś jeszcze bardzo młodą, ale już dość konkretnie spełnioną kobietą, głodną sukcesów, z głową pełną marzeń. Gdybym Ci miała złożyć jakieś życzenie noworoczne, to co by to miało być? Czego byś sobie życzyła?
Zdecydowanie zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, bez niego nie jesteśmy w stanie nic zrobić. No i szczęścia.
I szczęścia.
I ja Tobie też tego życzę.
A ja Ci bardzo dziękuję. I jeszcze do tych życzeń dołożę w takim razie jeszcze jedno, żeby ten nasz internet był taką też zdrową i fajną, szczęśliwą przestrzenią i żeby nie było w nim hejtu.
Zdecydowanie. Życzymy tego wszystkim.
Tak jest.
<laughs> Zdrowia.
Wszystkiego dobrego, kochana, i bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.